Zdrada to jedno z najtrudniejszych doświadczeń w życiu, które potrafi wstrząsnąć naszym światem do głębi. W obliczu tak ogromnego bólu, pierwszym i najważniejszym krokiem jest pozwolenie sobie na odczuwanie wszystkich emocji, bez oceniania ich. Płacz, złość, smutek to naturalne reakcje, które muszą znaleźć ujście, aby proces leczenia mógł się rozpocząć. Kolejnym kluczowym elementem jest zaprzestanie obwiniania siebie za to, co się stało. Pamiętaj, że zdrada jest wyborem drugiej osoby, a ty nie jesteś odpowiedzialny za jej decyzję. Skupienie się na sobie i swoich potrzebach staje się teraz priorytetem. Zadbaj o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne, otocz się wspierającymi ludźmi i znajdź czas na aktywności, które sprawiają ci radość. Wreszcie nadejdzie moment, aby podjąć świadome decyzje dotyczące przyszłości twojego związku i twojego życia. Czy chcesz pracować nad odbudową zaufania, czy też pójść własną drogą? To trudne pytania, na które odpowiedź znajdziesz w sobie. Pamiętaj, że proces leczenia po zdradzie wymaga czasu i cierpliwości, ale jest możliwy. Daj sobie przestrzeń na uzdrowienie i wiedz, że zasługujesz na szczęście i spokój.